Od 1 lipca tego roku głównym dostawcą ciepła do sieci ciepłowniczej jest nowo powstała spółka PAK PCE Biopaliwa i Wodór, która przejęła świadczenie tych usług od elektrowni. Niedawno jej zarząd przesłał do konińskiego MPEC-u informację o wprowadzeniu nowych cen w mechanizmie zaliczkowym.
My złożyliśmy dopiero wniosek o nową taryfę, natomiast przy kalkulowaniu tej taryfy, czy kalkulowaniu tego wniosku, tych danych do wniosku, posługiwaliśmy się rzeczywistymi kosztami, które ponosimy jako wytwórca ciepła, tak? Czyli jeżeli doskonale Państwo wiecie, że produkujemy energię elektryczną oraz energię cieplną w elektrowni Konin z biomasy, no to takim podstawowym źródłem kosztów zmiennych, no bo te uległy zwiększeniu, jest koszt zakupu biomasy.
Natomiast oczekiwanie na zatwierdzenie wniosku przez URE trwa kilka miesięcy. W tym czasie jednak od odbiorców ciepła będą już pobierane nowe stawki, nawet jeśli nie zostaną one uznane.
Może się okazać, że Urząd Regulacji się na przykład z nami nie zgadza, tak? Uważa, że ta taryfa powinna być na przykład niższa, no i wówczas te środki, które zostały nadpłacone, one zostaną rozliczone państwu.
Wobec takiego obrotu sprawy koniński MPEC zmuszony jest podnieść ceny za usługi dla swoich odbiorców, w tym zarządców lokali wielorodzinnych.
Wzrost cen wynika głównie z sytuacji, która jest na rynku paliw, energii, czyli wzrost kosztów nabycia paliwa, w tym przypadku biomasy. I na podstawie przedstawionych tutaj cen chciałem Państwa poinformować, że wzrost tych cen ciepła wynosi około 120%. W związku z tym od 11 sierpnia dla odbiorców ciepła z grupy taryfowej, mówimy tutaj o taryfach A1, A2, A3, A4, będą obowiązywały nowe ceny ciepła. Te stawki oczywiście przesyłowe póki co pozostają z naszej strony bez zmian. Ceny te są cenami zaliczkowymi, także po zatwierdzeniu taryfy one zostaną rozliczone. Natomiast 120%, jeżeli chodzi o źródło, natomiast mamy również źródło numer, znaczy w sieci numer 1 mamy drugie źródło, czyli spalarnia i ten wzrost o 120% łącznie dla odbiorców zasilanych z miejskiej sieci, sieci numer 1, od 11 sierpnia będzie skutkować średnioroczną podwyżką kosztów dostawy o 66,72%.
A to oznacza, że jeśli ktoś dzisiaj płaci 100 zł miesięcznie zaliczki na poczet ciepła w grzejnikach, to teraz będzie miał do zapłaty prawie 170 zł. W historii spółki to chyba najwyższy jednorazowy wzrost cen dla odbiorców, przy czym prezes Lorek zapowiedział kolejne zmiany taryf i to już niedługo.
Czy jeszcze będzie jakaś zmiana w tym roku? Odpowiadam tak, dlatego że my jesteśmy również na etapie przygotowywania taryfy.
Sieć numer 1 jest zaopatrywana, tak jak powiedziałem, przez dwóch dostawców ciepła. Każdy z nich działa niezależnie, każdy z nich ma swoją taryfę. W zależności od tego, jaka jest taryfa, my określamy to ciepło, które jest miksem z tych dwóch źródeł, ale również jako przedsiębiorstwo również składamy wniosek o taryfę. Jesteśmy na etapie taryfowania, czyli w tym naszym wniosku uwzględniamy koszty bieżące funkcjonowania przedsiębiorstwa, ale również uwzględniamy koszty źródła ciepła. Także to nie jest jedyny wzrost, jaki nas czeka.
A wejdzie on w życie po zatwierdzeniu przez Urząd Regulacji Energetyki taryfy, jaką niedługo wyliczy koniński MPEC. Jak podkreślił prezes, mimo to w Koninie mamy jedne z niższych cen ciepła, ponieważ do sieci numer 1 dostarczają go dwa niezależne podmioty.
To jest sieć, która ma przeszło 160 kilometrów. Ta sieć zaopatrywana jest ze źródła elektrowni Konin. Dzisiaj to źródło to jest zarządzane przez spółkę PAK Biopaliwa i Wodór, jak również ze spalarni. Ale również Miejskie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej dostarcza ciepło mieszkańcom Łężyna, czyli mamy tutaj kotłownię węglową i to jest ponad 2-kilometrowa sieć w oparciu o źródło 1,5 mega mocy w oparciu o węgiel. Tu natomiast w sieci numer 1 mamy około 130 MW mocy zamówionej przez naszych odbiorców.
Dlatego nie dziwi, że od początku 2022 roku jest rekordowo duże zainteresowanie przyłączeniem posesji do miejskiego cieplika.
Od stycznia, kiedy gwałtownie wzrosły ceny gazu, jak również po sytuacji na wschodzie bardzo wzrosły ceny węgla. Od dokładnie 1 stycznia do 29 lipca wysłaliśmy 70 odpowiedzi w sprawie zapytań o możliwość przyłączenia do miejskiej sieci ciepłowniczej. Takiej sytuacji nie mieliśmy. To świadczy o tym, że nasze ciepło, nasze ceny były bardzo konkurencyjne, mówiąc o taryfie, która jeszcze obowiązuje, tak? Spotykaliśmy się z sytuacjami takimi, że odbiorcy indywidualni rezygnowali z naszych dostaw po to, ażeby po kilku latach zwrócić się do nas z możliwością ponownego przyłączenia.
Jak tłumaczył prezes Lorek, na cenę ciepła dostarczanego w głównej sieci składa się kilka czynników.
To jest cena za zamówioną moc cieplną, jak również jest to cena za konkretny gigajoule, tak? I cena nośnika. To są takie trzy elementy, którymi my operujemy. Na taryfę w sieci numer 1 składa się taryfa ze źródła, czyli elektrowni Konin, taryfa ze źródła, czyli ze spalarni, jak również nasza taryfa przesyłowa.
Dla północnej części Konina natomiast MPEC dostarcza ciepło siecią numer 2, która opalana jest węglem z kotłowni w Łężynie. Tutaj podwyżki sięgną 54% tylko dlatego, że spółka wcześniej kupiła węgiel po cenach niższych niż obecne.
Chcę zapewnić naszych odbiorców ciepła w sieci numer 2, że ilość i zapasy węgla, które dzisiaj posiadamy, są na cały sezon zimowy. Tamta kotłownia działa tylko i wyłącznie w sezonie zimowym.
Nowe, wyższe taryfy cen ciepła zaczną obowiązywać od 11 sierpnia tego roku. Dlaczego właśnie od tej daty, a nie na przykład od początku miesiąca lub kwartału?
Zgodnie z obowiązującą naszą taryfą, po otrzymaniu informacji od dostawcy mamy 21 dni na wprowadzenie tej taryfy. Dlatego pojawia się data 11 sierpnia, bo 11 sierpnia minie te 21 dni, kiedy zostaliśmy powiadomieni przez dostawcę.
Trudno jednak dzisiaj powiedzieć, co będzie się działo z cenami ciepła i ciepłej wody pod koniec roku, ponieważ zgodnie z tarczą antyinflacyjną obecnie na te usługi mamy 5% stawkę VAT-u, ale póki co obowiązuje ona tylko do końca października. A żeby rachunki za ciepło nas nie powaliły, warto zapamiętać kilka prostych zasad. Po pierwsze, nie otwierać okien przed zakręceniem grzejników, by nie wypuszczać ciepła, za które płacimy, a po drugie, regulować temperaturę w pomieszczeniach, aby nie przekraczała 20 stopni. Wtedy na pewno sporo zaoszczędzimy.